Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest 27 luty 2017 rok. Godzina 13, temperatura cały czas 10 stopni Celsjusza. Także teraz chcę zaglądnąć, co tu u pszczółek słychać, czy nie brakuje pokarmu. No, nawet pięknie opadają na dół. Tu jest kminek. Bardzo intensywnie pachniał, gdy go dawałem do ula. Można sobie popatrzeć. Rodzina aż, aż. Wszystkie pszczółki na szczycie ula. A co będzie w środku? Nie wiadomo. Troszkę dymku im wpuściłem. Beleczkę wyjmuję. Przegrodkę cofam do tyłu. I teraz przyjedziemy. Ile ramek? 3, 6, 8. Nietypowo. Co tu na tych ramkach słychać? O, jest. Następna ramka. Bardzo ciężka. Ten miód deko zapas sfermentowany. Ale dlaczego? Nie mam pojęcia. Czy nazbierały? Gorczyca kwitła późno jesieni tej gorczycy i dołożyły. Tu jest. I co, jak na moje warunki to rodzina bardzo dobra. Bo te pszczoły nie są podkarmiane. Na rozwój w ogóle. No, wystarczająca ilość pszczół, aby wychowała robotnicę do zbioru. Na ostatnią dekadę kwietnia już. Lub na początek maja. A jest troszkę czerwiu. A jest. Ten czerw kryty to za chwilę to wytnę, ponieważ uważam, że w nim będzie najwięcej warozy siedziało. To mi się opłaci. O, tu jest. A ponadto rodzina jest dość liczebna.
O, choroba wściekła. Chyba nie będę wycinał tego czerwiu, dość go dużo jest. I teraz na pewno każdy jest ciekawy, jaki jest dno ula. To zaraz tu skamerujemy dno ula. To jest najważniejsze. W ulu całkowicie ocieplane. Jak to wygląda? Ach. Stojakiem. Są ramki. O, dno ula. Proszę sobie popatrzeć. Tak wygląda dno ula. Sucho i pięknie. Ul bez wentylacji. A szereg pszczelarzy mówi, że jak nie ma wentylacji, to jest źle. No na tym ujęciu żegnam się z Państwem, wyłączam kamerkę.